No jest to dzień niezwykły. Przypomina mi się oczywiście jak zwykle Montaigne, który powiedział, świat jest huśtawką. Trzeba pamiętać w kiepskich momentach, że bywają dobre, ale i w dobrych trzeba pamiętać, żeby nie przewróciło się w głowie. Kiedyś, no, różnie bywa, prawda, z przyjęciem, z recenzjami, ale kiedy się miało takich czytelników i ma, jak Ksawery Pruszyński, jak Stanisław Dygat, jak Kazimierz Brandys, jak Tadeusz Konwicki, no wszystkich, no i Tadeusz Różewicz, który kiedyś powiedział, ty jedź do Sztokholmu, kiedy ja jechałem, jedź do Sztokholmu, powiedz im, żeby nam dali Nagrodę Nobla na dwóch. Ja się z tobą podzielę. Więc myślę, że większego komplementu nie mogłem w życiu dostać, tylko że Tadeusz chciał się ze mną podzielić tym Noblem. No niestety odszedł. Brzechwa należał do moich czytelników i kiedy przeczytał tomik opowiadań Bicie po twarzy, właśnie ta nowela Bicie po twarzy jest w tej cudownej antologii holenderskiej. Powiedział, kobie-, koledzy panu tego nigdy nie wybaczą. Ja się przestraszyłem, bo on był radcą prawnym Związku Literatów i coś wiedział. Ale się okazało, że się mylił. Znaczy w tym dostałem za Boja nagrodę za X-u, czyli od kolegów. Szczypiorski tam był i, i, i inni, Marianowicz, którzy dali. Ja uważam, że ta nagroda Odry też temu zaprzecza, że jest to nagroda od kolegów, od ludzi pióra. Dlatego bardzo dziękuję. To, że funduje ją samorząd, <laughs> wojewoda i tego, to jest, to są ludzie wybrani przez nas przecież. <laughs> Więc jakby lud tego. No ja jeszcze wrócę może na chwilę do tego świata, który jest huśtawką. Montaigne Który nie znał Junga, ani Adlera, ani Freuda. Wszystko wiedział w podświadomości. Wiedział, dużo przeżył. Polecam Państwu, jeśli nie próby, to moją książkę o Montaigneu, bo ona jest bardzo aktualna. On żył w czasach wojny domowej katolików z protestantami. I cała sztuka polegała jego na tym, żeby nie dać się wciągnąć w to. Ale powiedział wtedy, napisał, oni chcą wojny, religia jest tylko narzędziem, pretekstem. My to widzimy teraz gdzieś w północnej Afryce, prawda? Wszystko się sprawdza. Dlatego polecam Państwu Montaigne'a. Dziękuję.